Rozdział 26. Ojciec Pieriewierzow. Iwan myślał, że przed zimą wróci do Osnowy, a tu przyszło mu pracować w swoim fachu w drodze od Bierezowki do Riasnopola przez cały zimowy okres. Jeszcze prawie pół roku pracy i spotkań z ludźmi, zwiastowania Ewangelii i siania dobrego ziarna na ukraińskiej ziemi. I oto wczesną wiosną zbliżał się już do Riasnopola. Wkrótce będzie jego dom rodzinny, jego droga Osnowa. W Riasnopolu, jak się Iwan dowiedział, czekał na niego już od dawna ojciec Pieriewierzow. W jakim celu? Oniszczenko wiedział i czuł, że pop nie może mieć dobrych zamiarów wobec niego, ale wierzył w siłę Ewangelii głoszonej w prostocie i w siłę Ducha Bożego objawiającego się przez miłość do bliźniego. I wszedł do wsi śmiało, tak jak idzie się do przyjaciela, brata i sługi Bożego. Koło cerkwi Iwan zapytał, gdzie mieszka pop i wskazano mu na duży dom po drugiej stronie placu. Iwan przeszedł przez plac i zatrzymał się przy furcie prowadzącej na podwórze. Siedziba była otoczona wysokim żelaznym ogrodzeniem z taką samą żelazną furtą. Za płotem widać było duży dom z cegły z dachem pokrytym dachówką i sad. Iwan popchnął furtę i ta się otworzyła. Na końcu domu od strony sadu zaczął szczekać pies przywiązany do budy. Na podwórzu nie było nikogo i Iwan nieśmiało podszedł do pięknych drzwi. Był ubrany w wyblakłą odzież, zakurzone buty, a przez plecy miał przewieszony worek z narzędziami. Jak go przyjmie ojciec Grigori, jaki ma charakter, myślał Iwan. Ale to uczucie braterstwa, jakiego doświadczył, wchodząc do Riasnopola, nie opuszczało go. Delikatnie zapukał. Drzwi otworzyła młoda dziewczyna w długiej białej sukience, ukłoniła się i powiedziała: proszę wejść. Serce Iwana mocniej zabiło od tego nieoczekiwanie miłego przyjęcia i zapytał: czy ojciec jest w domu? Tak, proszę dalej. Aniszczenka zdjął czapkę i wszedł do czystego przedpokoju. Zatrzymał się i spojrzał na swoje buty. Co robić? Dziewczyna chciała mu coś powiedzieć, ale w tym momencie otworzyły się boczne drzwi i wyszedł sam pop, wysoki, czarnowłosy, z niewielką czarną brodą, ubrany w czarną sutannę, spod której widać było białą koszulę. Iwan, jak przystało na przybysza, ukłonił się nisko. Później wyprostował i spojrzał w twarz duchownego. I stało się coś ważnego. Oczy Iwana i oczy Grigorija spotkały się na kilka sekund i każdy z nich zobaczył w drugim siebie, człowieka duszę. I to określiło charakter całego ich spotkania. Pop otworzył drzwi do swojego pokoju i powiedział łagodnie: proszę wejść.
Iwan jeszcze raz spojrzał na swoje buty i położył worek na podłogę przy drzwiach. Na nim położył czapkę i zdjętą z ramienia torbę z chlebem. Proszę się nie krępować, niech pan wchodzi w butach, powiedział pop z lekkim uśmiechem. Iwan wszedł do dużego, jasnego pokoju, który najwidoczniej był gabinetem popa. Na dużym biurku leżała Ewangelia w złoconej oprawie. W rogu piękna ikona z lampką, a na ścianach wisiały obrazy z biblijną tematyką. Z sufitu zwisał pozłacany żyrandol ze świecami, na oknach z zasłonami stały kwiaty. We wszystkim panował porządek i czystość. Widać było, że pop pracował, bo na stole leżał papier, a kałamarz był otwarty. Posadziwszy Iwana na fotelu, pop sam usiadł na kanapie i cicho zapytał: Czym mogę służyć? Przyszedłem do ciebie, ojcze Grigoriju, abyś mi wyjaśnił sens Ewangelii, powiedział otwarcie Iwan. Ewangelii? Odpowiedział pytaniem na pytanie duchowny i uważnie przyjrzał się spracowanym dłoniom przybysza. Oczywiście, to mój obowiązek jako kapłana wyjaśnić wszystko tym, którzy łakną i pragną. Podszedł do stołu, wziął Ewangelię, pocałował oprawę, na której był przedstawiony święty Mikołaj. Iwan poprosił o księgę i otworzył ją na trzecim rozdziale Ewangelii Jana. Ucałował ją z najwyższą czcią i położył otwartą na stole. Kapłan pochylił się i przeczytał. Albowiem tak Bóg umiłował świat, że dał swego jednorodzonego Syna, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. No proszę. Kapłan spojrzał na gościa z jeszcze większym zainteresowaniem i widać było, że Iwan coraz bardziej mu się podoba. Najbardziej interesuje mnie pytanie, jak żyć, aby osiągnąć życie wieczne, zapytał Iwan. Jak się nazywasz? Iwan. Dobrze, Iwan, powiedział łagodnie pop. Zapiszę twoje imię i będę się modlił o ciebie. Jeśli chcesz, to mogę poprosić o przyjęcie cię do klasztoru, gdzie będziesz mógł się ukryć od światowych pokus i wieść święte życie. Tak osiągniesz Królestwo Boże. Ojcze Grigorij, a jak w takim razie rozumieć słowa Chrystusa? Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i da się ochrzcić, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. Od tego są misjonarze. Oni są wyznaczeni przez Świętą Cerkiew, by zanieść wiarę chrześcijańską do pogan.
A jeśli ja, ojcze Grigorij, czuję potrzebę pójścia i głoszenia Ewangelii wszelkiemu stworzeniu, to mogę to zrobić? Możesz, Iwanie, uśmiechnął się pop, patrząc z zadowoleniem na młodą twarz dziwnego, ale bardzo ciekawego i szczerego gościa. Ale do tego trzeba zdobyć specjalne wykształcenie. W naszej prawosławnej wierze jest przecież tyle zasad, modlitw, tradycji, że samemu ich nie znając, nie można iść uczyć innych. I jak pójść, jeśli cerkiew nie namaści Duchem Świętym? A czy człowiek otrzymuje Ducha Świętego tylko przy namaszczeniu przez cerkiew? Nie, nie tylko, powiedział lekko zmieszany pop, ulegając szczerości pytającego. Sam w głębi serca również nie pochwalał pewnych porządków panujących w prawosławiu, ale te osądy ukrywał nawet sam przed sobą. A teraz jakby sam Bóg pobudził go, aby rozważył te bolące zagadnienia i był szczery przed obliczem Najwyższego Sędziego. Ducha Świętego może dostać człowiek od Boga, jeśli prowadzi święte życie w poście i modlitwie. Tak otrzymują go święci, którzy żyją w pustelniach. A co z pozostałymi ludźmi? Jak żyć pośród świata, zdobywać chleb własnymi rękami, karmić rodzinę i tych, którzy nie mogą pracować z powodu choroby czy starości, i być świętym i nazywać się Synem Bożym, godnym nieść światło Ewangelii wszystkim, którzy jej potrzebują. A przecież wielu jej potrzebuje. Tak, trzeba żyć święcie. Poważnie i z przejęciem powiedział kapłan, jakby rozmawiał z kimś bliskim. Ale to jest, Iwanie, niełatwe. Tutaj trzeba rozumieć Ewangelię nie tylko umysłem, ale całym swoim wnętrzem. A to nie jest dostępne dla człowieka. Tutaj potrzebna jest wiara. Ale jaka wiara? Wiara w co, ojcze Grigorij? Zawołał Iwan i pochylił się w stronę kapłana i jakby sam sobie odpowiadając powiedział: Jak wtedy rozumieć słowa Chrystusa? Trwajcie we mnie, a ja w was. Twarz kapłana pobladła. Westchnął i niechętnie, jakby odpowiadając na lekcji, powiedział: Trwać w Chrystusie tak, by On trwał w nas, to znaczy być takim jak On sam, czystym i świętym. Ale to jest nieosiągalne dla człowieka. Jakże to, ojcze Grigorij? To znaczy, że prawosławni parafianie, którzy chodzą do cerkwi, wierzą w Boga, modlą się, poszczą i robią wszystko, czego się od nich wymaga, nie mogą być czyści jak Jezus Chrystus? Nie mogą trwać w Nim, a On w nich? I czy w ogóle mogą takimi być, jeśli są prawdziwie prawosławnymi?
Mogą, ale niestety u nas w Riasnopolu takich nie ma, przyznał z goryczą ojciec Grigorij. A wśród kapłanów są tacy, którzy osiągnęli to, że trwają w Chrystusie? Spytał Iwan łagodnym tonem, bojąc się zranić tego dobrego człowieka. Niestety jest ich bardzo niewielu. Tutaj wypadałoby oczekiwać o wiele więcej. Ale jak to możliwe? Przecież apostoł Paweł pisze, że kto nie ma ducha Chrystusowego, ten nie jest jego. Jak więc można stawać przed modlącymi się i ośmielać się uczyć ich, jak wypełniać przykazania Chrystusa? Mamy kapłanów, którzy prowadzą się wystarczająco dobrze i nie są zgorszeniem dla parafian. Są nawet szanowani za swoją dobroć. Są jednak też tacy, którzy są niegodni swojego powołania. To trzeba ich poprosić, by opuścili cerkiew. Tak nie powinno być. To nie takie proste. A kto ich zastąpi? Mogą być usunięci tylko przez episkopat, a tam też różnie podchodzą do skarg i próśb. Pomyślawszy chwilę, kapłan kontynuował. Powiem ci, że nadeszła pora uświęcenia i odnowienia Cerkwi Chrystusowej, a może nawet potrzebne są jakieś zmiany. Odeszliśmy daleko od czystej nauki Ewangelii, ale to mówię już od siebie. Nie wszyscy tak myślą, ale we wszystkim wola Boża. Iwan w zadumie popatrzył na szlachetną twarz kapłana i powiedział: Trzeba trwać w Chrystusie i wypełniać wszystkie Jego przykazania, tak jak to robił On sam. Musi to robić każdy człowiek, a tym bardziej kapłan. Ja, ojcze Grigorij, nie potępiam cerkwi prawosławnej. Wiara w Boga musi być wszelkimi siłami i na każdym miejscu podtrzymywana i utwierdzana. Ilu pijaków i rozpustników znalazło w cerkwi odrodzenie i pocieszenie. Ileż czci jest w chóralnym śpiewie i ile sił duchowych daje czytanie modlitwy Ojcze Nasz. W cerkwi mówi się o Chrystusie, który naucza, upomina i przebacza i który zawisł na krzyżu. Zwiastuje się zmartwychwstanie Chrystusa i życie wieczne. Ale ja nie chodzę do cerkwi już od dawna. Nie wystarcza mi liturgia, śpiew, ikony i zapach kadzidła. Moja dusza domaga się życia według Ewangelii i to jest sprawa miłosierdzia. To życie duszy, to nie pobłażanie ciału, ale wywyższanie ducha. W naszej cerkwi czyta się Ewangelię w niezrozumiałym języku, każe się całować ikony. A po co to? Proszę, niech ojciec powie, co ojciec osobiście o tym sądzi.
O liturgii powiem ci, Iwanie, że jest ona kierowana do analfabetów. Opisane są w niej cierpienia i zmartwychwstanie Pana Jezusa Chrystusa. Trzeba to po prostu zrozumieć i poczuć to. Pojąć ją można tylko unosząc się w duszy, ale u nas to wszystko zginęło, zginęło. Liturgię odprawia się tylko w duże święta i to nie wszędzie i nie przez każdego kapłana. A na co dzień pokadzą, wyjdą do ołtarza i wrócą i Bóg z wami. Ludzie też robią to wszystko tylko z obowiązku. Wejdą, pocałują wszystko, co trzeba, pokłonią się, włożą rubla albo kopiejkę do skrzynki i dalej idą grzeszyć. A ja myślę, ojcze Grigori, że trzeba śpiewać, bo w cerkwi bardzo pięknie i poruszająco śpiewają i przeczytać z Ewangelii coś po rosyjsku, żeby dla wszystkich było zrozumiałe, a potem wyjaśnić w przemyślany i serdeczny sposób. I można tak robić, i niektórzy to robią. Tam ludzie chodzą do cerkwi i lubią chodzić. Opowiadano mi we wsi koło Bierezowki, że była u nich całkowita obojętność duchowa. Wieś liczy 1320 dusz, z których około 10 odeszło do ewangelistów. A w święto Bogurodzicy były tylko 3 osoby z całej parafii. Tak samo jest w drugiej wsi, w której mieszka 684 osoby, a ponad 500 z nich nie przystępuje do spowiedzi, nie licząc ewangelistów. Na moje pytanie, dlaczego tak się dzieje, jeden z tajnych ewangelistów powiedział, że to przez to, że popi stali się bardziej nielubiani przez lud. Czemu tak się dzieje, ojcze Grigorij? Smutne rzeczy mi mówisz, Iwanie, ale nie mogę się nie zgodzić, że tak jest prawie wszędzie. Nie pytałeś mnie o ikony, ale i o tym ci powiem. Myślę, że dopóki ludzie są grzeszni, nie są w stanie wznieść się na poziom, na którym mogliby rozmawiać z Bogiem twarzą w twarz. On jest zbyt święty, a oni zbyt nikczemni w porównaniu z Jego świętością. A modlić się trzeba. Dusza tego potrzebuje. Potrzebuje więc orędowników, wstawienników. Jezus Chrystus zastępował na ziemi swojego Ojca i ja to rozumiem. Był w postaci ludzkiej, wszystkim przebaczał i dla każdego był dostępny. Często słucham modlitw parafian. Modlą się do Boga tylko modlitwą Ojcze Nasz, a i to rzadko. A na ogół modlą się do Chrystusa. Wstaw się, uratuj, przebacz, zmiłuj się. Modlą się też do Marii, ale głównie do ugodników. Do nich przecież najłatwiej i nie jest tak wstyd. To dlaczego na to pozwalasz, ojcze Grigorij? Tak się już utarło i dla ludu to jest łatwiejsze. Ale ludzie zaczynają się już budzić i potrzebować czegoś więcej i idą do ewangelistów.
Masz rację, mówisz prawdę. Potrzebujemy czegoś innego, nowego, powiedział zamyślony kapłan. Rozmowa się przedłużała. Weszła matuszka, w nawiasie żona popa. Drobna kobieta o inteligentnej, szczupłej twarzy. Ukłoniła się Iwanowi i spojrzała na męża. Ten dał jej znak oczami, żeby usiadła. Zaczęła słuchać i gdy Iwan mówił, potakiwała głową, zgadzając się z nim. Posiedziawszy z nimi pół godziny, cichutko i niepostrzeżenie wyszła. Iwan słuchał o jedności człowieka z Chrystusem i sam odpowiadał na wiele pytań. Kapłan nie mógł nie zgodzić się z mądrym, oczytanym i duchowo oświęconym młodym chłopcem, w którym było wiele nowych, zaskakujących dla popa rzeczy. Ich rozmowa trwała około 2 godzin. Następnie kapłan wstał i z żalem, ale stanowczo powiedział: Wybacz mi, Iwanie, ale mam dzisiaj służbę i muszę się przygotować. Dziękuję ci za rozmowę. Wiele z niej zaczerpnąłem dla siebie. Jakiś starożytny nauczyciel kiedyś powiedział: wiele się nauczyłem od swoich nauczycieli, ale o wiele więcej od uczniów, których sam starałem się uczyć. Przyszedłeś do mnie, żebym nauczył cię żyć według Ewangelii, a sam dałeś mi dobrą lekcję. Pozwól, że cię ucałuję jak syna i brata. Idź i głoś Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Niech Pan cię błogosławi. Kapłan trzykrotnie wykonał znak krzyża nad Iwanem, objął go i ucałował. Weszła matuszka z 2 córkami i zaprosiła Iwana, by zjadł z nimi posiłek. On jednak uprzejmie podziękował i powiedział, że przyszedł do Riasnopola do znajomych i u nich zje obiad. Wtedy matuszka zapytała: kim jesteś, młody człowieku? Skąd jesteś i dokąd zmierzasz? Tak dobrze mi się ciebie słuchało. Jestem z Osnowy, nazywam się Iwan, jestem synem Fiodora Aniszczenki. Aniszczenka! Klasnęła w dłonie i odeszła krok do tyłu, żeby lepiej mu się przyjrzeć. Pop także spojrzał na niego z zaskoczeniem. Czego on się już nie nasłuchał o ewangeliście Aniszczenka? Że to odstępca i wyciąga ludzi z prawosławia do wiary stworzonej przez siebie, że powinien za swoje słowa i czyny zawisnąć na szubienicy lub przynajmniej być zesłany na katorgę. I nawet on sam wielokrotnie mówił, że chciałby się z nim zobaczyć, aby go nakierować na właściwą drogę, a jeśli się nie da, to ekskomunikować z cerkwi i skazać na dożywotnie wygnanie. A oto przed nim w wizerunku błogosławionego sługi Bożego stał sam Iwan Aniszczenka, którego on, kapłan Kościoła prawosławnego, nie mógł nie kochać jak brata.
Iwan w milczeniu przyłożył rękę do serca i pokłonił się nisko wszystkim stojącym. Matuszka i jej dwie dorosłe córki także się pokłoniły. Ojciec Grigorij, milcząc, stał wyprostowany. Ewangelista odchodził. On miał własną drogę, był wolny, a jemu, kapłanowi obarczonemu rodziną, związanemu przysięgą podczas nadawania stanowiska, pozostawało zostać w służbie, podawać do całowania rękę, kropić wodą, udzielać komunii. Westchnął i pokłonił głowę na znak pożegnania.